Dzień dobry, Monika Richardson. W moich wywiadach dla GoWork zawędrowałam do Krakowa, do firmy Columbus Energy, która zajmuje się odnawialnymi źródłami energii i jest to firma technologiczna. Jest dla mnie bardzo ciekawe, jakich pracowników szuka ta firma? Kto może poradzić sobie z takimi wyzwaniami? Jaka jest atmosfera w Columbus Energy?
Myślę, że będziesz mogła się o tym przekonać, rozmawiając z naszymi pracownikami. Ja ze swojej strony dodam, że nie powinnaś być zawiedziona ich odpowiedziami.
Przede wszystkim, wiesz, żeby rekrutować najlepszych, trzeba być wiarygodnym.
Okej.
Wiele firm, ja zawsze mówię młodym ludziom, niezależnie od tego, czy przychodzą do nas, czy na przykład prowadzę wykłady dla studentów, mówię, słuchajcie, najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, że nie szukacie w ciemno. Tak? Ludzie często rekrutują, czy szukają pracy w taki sposób, a wyślę tu, wyślę tam.